Ja! Dzień dobry, dzień dobry. A gdzie my dzisiaj jesteśmy? No dobra, nie uwierzycie, gdzie dzisiaj jesteśmy, a może uwierzycie, jeżeli słuchaliście mnie uważnie. Halo? Jarmark! No jak ja mogłabym nie przyjść na jarmark, będąc w Warszawie? Więc idziemy sobie zobaczyć, co fajnego możemy zjeść, co fajnego można tutaj porobić. No i zobaczymy, czy jest to jarmark godny uwagi. A kuku! Emma dzisiaj cały dzień światełka, iluminacje świetlne, także dziecko jest po prostu zachwycone. Idziemy zobaczyć? Tak? Dobra, to ja ci ją daję. To w którą stronę idziemy?
Nie.
Tu? Dobra. Ogólnie to ja się nie spodziewałam, że będzie dzisiaj tyle ludzi, serio. Jest sam początek grudnia, bo jest, który jest dzisiaj? Czwarty? Czwarty. A jest tyle ludzi.
Rocking around the winter tree at the frosty party hop. Candles glow and where you can see every heart begins to stop. Rocking around the winter tree, let the joyful laughter ring.
Idziemy szukać oscypka, bo grillowany oscypek, po prostu zapach unosi się na całym jarmarku, także idziemy poszukać.
You will feel a gentle feeling when you hear voices singing, time for cheering, trim.
Jezu, jak byłam dzieckiem, to serio, te karuzele to było moje największe femme fatale, nie wiem jak to nazwać, ale zawsze uwielbiałam, jak gdziekolwiek je widziałam, zawsze chciałam się przejechać. I tak jak byliśmy w Sopocie, no to tam też się chciałam przejechać. Czekam tylko, aż dziecko będzie starsze, ja będę też jeździć na takich karuzelach. Ej, dobra, ale ta karuzela jest rewelacyjna, bo tutaj się siedzi w bombkach. Nie no, ta karuzela mi się akurat bardzo spodobała. O Jezu, znowu zgubiłam moich. Dobrze, że Mati ma czapkę z pomponem i to takim charakterystycznym pomponem. Widzę go. Bo inaczej bym go cały czas gubiła. Ja muszę mu jeszcze przywiązać chyba do tego pompona taki balon z helem. O, dobra, tutaj też się co chwilę coś dzieje, bo tylko pan mówi przez mikrofon: zapraszamy pod scenę, zapraszamy pod scenę. Jest budka Świętego Mikołaja i można sobie normalnie cyknąć z Mikołajem fotę. Także o, tam jest jeszcze jakiś futbol.
Czajcie, że chodzę i szukam tego oscypka wszędzie i to jest tylko jedna budka, w której były oscypki. Serio? Na jarmarku tylko jedna budka, w której są oscypki? Serio? Chodzę w kółko. Nie mogę znaleźć, gdzie byliśmy. Bo zaraz muszę obejrzeć filmiki i co było dookoła, bo nie znajdę. Piliśmy gorącą czekoladę obok i tam pani smażyła te oscypki w budce obok dosłownie i stwierdziłam, że a dobra, jeszcze się przejdziemy, na pewno jeszcze gdzieś oscypki są. Nie ma. Przysięgam, że nie ma. Ale fajny spocik do zdjęć ze smyka. Nie no, super te misia. Gdyby nie ten napis smyk po <laughs> całości, to by wyszło naprawdę fajne świąteczne zdjęcie. Dobra, Mati ruszył na poszukiwanie oscypków, bo ja, słuchajcie, zapytałam trzech osób i trzy osoby mi powiedziały, że nie ma w tym roku na jarmarku oscypków. Przecież ja je widziałam. Chyba sobie ich nie wymyśliłam. Że teraz to już się zaczynam wahać, czy to były oscypki, bo no skoro mówią, że nie ma, ale może też nie widzieli. No żeby jedno serio stoisko było z oscypkami, to jestem w szoku. Chyba Mati do mnie pisze. Jeżeli on znalazł te oscypki, to ja padnę. Jezu, znalazł. Dobra, przemilczmy to w takim razie. Bo zaraz jak wróci, to będzie się ze mnie chichrał pewnie. Jak to jest możliwe, że on poszedł i ze strzała je znalazł? Dobra, to nie są te, które widzieliśmy wcześniej, ale eureka! Udało się, znaleźliśmy. Dokładniej Mati znalazł, bo przecież ja nie znalazłam. I bierzemy klasycznego. Ja nie mogłabym nie zjeść oscypka, więc jestem przeszczęśliwa, że udało mi się go dorwać. Pachnie ładnie. Dobre. Naprawdę dobre, Jezu. W końcu swojego pypcia zapełniłam, ale wiecie, co widziałam po drodze? Churrosy! Mati uwielbia churrosy, więc myślę, że zjem tego oscypka i wrócę do niego już z churrosami. Dobra, zrobię Matiemu po prostu niespodziankę i wezmę te churrosy. Ale weźmiemy małą porcję z cukrem, pudrem i wybranym sosem. Może jest jakiś karmelowy. Więc akurat, bo obydwoje lubimy ten karmelowy. Dobra, to skoro to jest mała porcja, to powiem wam, że wielkiej porcji w życiu bym nie zjadła w takim razie. Idziemy do Matiego. Gorzko, gorzko, gorzko. Churrosy. <laughs> Ogólnie pachną bardzo ładnie. Jeszcze ciepła. To fajnie. Bardzo dobre. Dobra, mała porcja kosztowała 25 zł. I tu miało być, nie wiem jak oni to liczą, bo tam było napisane 6 sztuk, no a tutaj jest raz, 2, 7. No to nie wiem jak oni to liczą, bo później było za 30 zł 8 sztuk. Także no mała porcja jest wystarczająca. Piechota. Na co się jeszcze skusiłam? Na greckie słodycze, bo to jest coś, czego na co dzień można nie mieć, więc spróbujemy sobie ciasta świątecznego. Jezu, nie wiem, czy dobrze to wymówię. Kurabis? Kurabies? Kurabis? No zobaczymy. Zaraz jestem ciekawa właśnie, jak to będzie smakowało. Zaraz zrobimy test. Piłam dwa jednak, bo pani mnie przekonała do jeszcze jakiegoś takiego z podsmakiem piernika. Także idę spróbować. Tak, test ciasteczek miał być wcześniej, no ale niestety mieliśmy małą awarię z Emusią, która już była po prostu zmęczona. Później droga, usypianie na drogę, już jak zasnęła, nie chciałam jej budzić. Mówię, dobra, to jedziemy do domu, to zrobimy test ciachów greckich. Także dobra, pokażę, co wzięłam. Czy jak smakuje, bo to takie bardzo, bardzo kruche. Szału nie ma. Zobaczmy to drugie. No, ładnie pachnie. To jest o wiele lepsze. Za te dwa ciacha zapłaciłam chyba dokładnie 11,50. No nie, no to akurat gruba przesada, więc koniec końców, no nie, nie było to warte. Podsumowując, no czekolada była super. Opłacało się. Oscypek z grilla super, też uważam, że się opłacało. Churrosy były wybitne. O Jezu, mała porcja, a była taka, że wow. Bilans jest naprawdę dobry, naprawdę dobry. Także no cóż, dziękuję za tego vlogmasa i do zobaczenia w kolejnym. Pa, pa!